Zadanie czwarte. Rozwiąż równania. Pamiętaj o określeniu dziedziny równania. No i w podpunkcie A nasze równanie ma postać sześć przez x równa się dwa. Najpierw wyznaczamy dziedzinę równania. No wiemy, że nasze wyrażenie musi mieć sens liczbowy, zatem nie możemy w matematyce dzielić przez zero, czyli mianownik musi być różny od zera. Zatem x różny od zera, czyli dziedzina to liczby rzeczywiste z wyłączeniem liczby zero. No i przechodzimy do rozwiązania naszego równania. sześć przez x równa się dwa, ob-, obie strony równania mnożę przez x, aby zgubić mianownik, czyli z lewej strony znika nam x, zostaje sama szóstka, a z prawej strony równania mam dwa razy x, czyli dwa x. Teraz gubię dwójkę, tu mamy mnożenie, więc używam działania przeciwnego, czyli dzielenia. Dzielę obie strony równania przez dwa. Stąd x jest równy sześć podzielić na dwa daje trzy. W podpunkcie B nasze równanie ma postać siedem przez x plus dwa równa się jeden. No i tutaj również przy wyznaczaniu dziedziny musimy pamiętać, że nie wolno nam dzielić przez zero, zatem x plus dwa musi być różne od zera. Przerzucam dwójkę na prawą stronę równania, czyli x jest różny od minus dwa. Zatem moja dziedzina to liczby rzeczywiste z wyłączeniem liczby minus dwa. No i przechodzę do rozwiązania równania. Co my tutaj robimy? No muszę najpierw pozbyć się mianownika, czyli mnożę obie strony równania przez x plus dwa. Z lewej strony zostaje sama siódemka, a z prawej strony jeden razy x plus dwa to x plus dwa. Teraz pozbywam się dwójki, czyli przerzucam dwójkę na lewą stronę równania za pomocą minus dwa. Stąd x jest równy siedem minus dwa, czyli pięć. W podpunkcie C nasze równanie ma postać pięć przez x minus trzy jest równe minus dwa i pół. No, wyznaczamy dziedzinę równania, czyli mianownik musi być różny od zera, zatem x minus trzy jest różne od zera, minus trzy przerzucam na prawą stronę równania, stąd x jest różny od trzech. No zatem dziedzina to liczby rzeczywiste z wyłączeniem liczby trzy. No i rozwiązujemy nasze równanie podobnie jak poprzednio. Mnożę obie strony równania przez mianownik, aby się go pozbyć, tak? Czyli mnożymy nasze y, obie strony równania przez x minus trzy. Z lewej strony zostanie piątka, a z prawej minus dwa i pół razy x to minus dwa i pół x, a minus dwa i pół razy minus trzy to, minus, y, to plus siedem i pół. Przy dwóch minusach podczas mnożenia zamieniamy działanie na dodawanie, tak? Teraz siedem i pół przerzucam na lewą stronę, czyli odejmuję siedem i pół od obu stron naszego równania. pięć minus siedem i pół to minus dwa i pół, a z prawej zostaje minus dwa i pół x. No i teraz dzielę obie strony równania przez minus dwa i pół, ponieważ tu było mnożenie, więc używam działania przeciwnego. No stąd minus dwa i pół podzielić na minus dwa i pół daje nam jeden, a tu zostaje sam x.